Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardowo Kozaczeq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj witam was w kolejnej serii, która na mój kanał powraca. Jak część z was pamięta, kiedyś nagrywałem serię z gry Vegas Crime Simulator. Jednak jak widzicie, od ostatniego odcinka z tej serii ta gra zaliczyła całkiem spory upgrade. Więc słuchajcie, dzisiaj wam pokażę kasyno, bo w tej grze jest generalnie kasyno, bo no tak, jeśli chodzi o wyzwania, to generalnie jest bardzo duże jakby, właśnie, nawet zanim to, pokażę wam, jakie mam bronie fajne. Jak widzicie, tutaj mam taki karabin, który jest mega fajny. To są karabiny, które są klasy S, bo chodzi o to, że patrzcie, tutaj mamy sklep. Patrzcie, tutaj, jak na przykład, o widzicie, jak mamy bronię. Bo każda broń ma, mamy tak, mamy klasę E, D, tak dalej, tak dalej. Ja na przykład mam osobiście pistolet rangi na przykład B, ale jak widzicie na przykład bronię. Broń mam na przykład, jak widzicie, na poziomie C, shotguna. Tutaj mamy, jak widzicie, broń na poziomie, najlepszą broń mam na poziomie bodajże chyba D, także całkiem nieźle. Tutaj jak widzicie mamy broń na poziomie S, mamy dwie, mamy tą i tą. I osobiście wolę tą, ponieważ ta jest większa po prostu. Jak widzicie, no ta po prostu ma większy damage, więc no słuchajcie, ale w każdym razie tak jak mówiłem, dzisiaj w tym odcinku chciałem po prostu dojść do kasyna i po prostu pokazać wam, jaka taki, wiecie, pierwszy odcinek taki w sumie po... Tak naprawdę można powiedzieć, że ta seria w sumie powraca, więc teoretycznie, wiecie, pierwszy odcinek taki, wiecie, taki luźny odcinek pierwszy po powrocie, to chciałem po prostu, wiecie, zrobić włam do kasyna. Cześć, tylko muszę sobie znaleźć, gdzie było kasyno na mapie. Cześć, żeby mnie kierowało do kasyna. Kasyno, dobra, tu jest kasyno. O, ja chcę tutaj dostać, dobra. Będzie nie prowadziło, będzie nie, dobra, okej, będzie nie prowadziło do kasyna, okej, słuchajcie, tak co. Lecimy do kasyna. No, słuchajcie, lecimy do kasyna. Bo tak dawno w tę grę osobiście nie grałem, a myślę, że kasyno to jest bardzo ciekawa, wiecie, rzecz, która można nagrać. No, słuchajcie, lecimy sobie, wow, powiem tak, no. Jak widzicie, to wszystko rozwalamy, tak jak zawsze trzeba. Ojoj, czekajcie, bo się wykoleiłem. Czekajcie, gdzie tu mamy kasyno w ogóle?
Okay, to najpierw wam pokażę kasyno, a później robimy włam do bazy wojskowej, tak jak zawsze, bo to trzeba zrobić. Ale słuchajcie, najpierw lecimy do kasyna oczywiście. Z tego co widzę, kasyno jest tam, widzicie? Jak widzicie, teraz ta gra zmieniła się tak, że teraz mi po prostu pokazuje wszystko idealnie na mapce, dokąd właściwie powinienem jechać. Także to jest zdecydowanie na plus. Dobra, słuchajcie, kasyno jest tam, nie niedaleko, także... Okej, to parkujemy, bo kasyno jest tu z boku zaraz. Także co, wchodzimy, słuchajcie, do kasyna. Okej, wchodzimy do kasyna. Czekajcie, start, dobra. Cyk, do kasyna. No powiem tak, no... Kasyno generalnie samo w sobie, jak widzicie, jest ciekawe. O, widzicie? Powiem tak, no kasyno jest mega ciekawe osobiście. Wygląda bardzo ciekawie. Jak widzimy, tu mamy jakieś gry, ale patrzcie na to. Musiałem to zrobić. Patrzcie to, patrzcie tą broń. Widzicie? No, powiem tak, no, ta broń jest, to jest mocarna broń. Siema. No słuchajcie, idziemy do... Siema, dobra. No słuchajcie, lecimy dalej. Tu mamy... O, czekajcie, mamy koło fortuny. Zobaczmy, co nam się uda wylosować w kole fortuny. Dobra. A, czekajcie chwilę. Uwaga. I stop. Uuu. Ej, co za broń? Czekajcie chwilę. Muszę ogarnąć, co trafiłem za broń. Czekaj, co trafiłem za broń? Dobra, najpierw muszę go zlikwidować. Czekaj, czekajcie. Gdzie jest ta broń, co trafiłem? Czy to jest... To było... Gdzie to było? Czekaj, czy to było tutaj chyba? Gdzie to było? Tu chyba. Nie, to tu było chyba. Tak? Nie, gdzie to było? Czy to jest ta broń? Ale to jest to, co trafiłem, dobra. Nie, to chyba nie jest ta, czekajcie, nie wiem, co trafiłem, bo coś trafiłem, tylko nie wiem za bardzo, gdzie to jest, to co trafiłem. Czekajcie, w ogóle kupmy sobie granaty. Dokupmy sobie tak zwany koktajl Mołotowa. Dobra, bo oczywiście będzie potrzebny. Dobra, słuchajcie. <laughs> Dobra, tu mamy jakieś ciekawe gry oczywiście jeszcze. Tu mamy... Co tu mamy? O, tu mamy Blackjacka, także co sobie gramy sobie w Blackjacka. No, generalnie tutaj chodzi o to, że nasze karty muszą być... mieć wartość więcej, muszą mieć po prostu wartość 27, także to słuchajcie. Wiem, jak się to gra, dobra. Musimy jakieś siano postawić. Dobra, postawmy na najpierw 50, niech będzie. Zobaczmy. On ma 17. 20.
No, wygrałem. To co, teraz lecimy za stówę. Dobra. 20, zostawiam. Mamy remis, okej. No to co, lecimy dalej za stówę. Podbijam. Jeszcze, dobra, ja zostawiam. A, przegrałem. No to coś jeszcze raz, dobra, podbijamy. Dobra, ja zostawiam. Jest, dobra. Także słuchajcie, no tutaj akurat w tym kasynie za bardzo nic nie ma ciekawego, że mam tak pokazać w sumie. Bo jak mówię, no tutaj akurat w ogóle patrzcie, to kasyno wygląda mega ładnie. Ale patrzcie na to. Dobra, lecimy dalej oczywiście. Dobra, lecimy dalej oczywiście. Czekajcie, jakie to mamy gry jeszcze? Co tu jest? O, poker. O, dobra, czekajcie, lecimy w pokera. Bez 100. Dobra. Deal. No nie, w zasadzie akurat pokera nie ogarniam, więc... Dobra, co tu mamy za grę jeszcze? Czekaj, Blackjack był. Nie ma jeszcze jakiejś innej gry? Czekajcie, bo tutaj... Nie, to jest poker. Czekajcie, bo to kasyno ogólnie ma dwie części, więc muszę przejść do drugiej części kasyna. Bo to kasyno ogólnie ma dwie części, nie ma tylko jednej. Ale nie wiem, czy to druga część jest. Aha, tam jeszcze, dobra. Co to za gra jest? Tu byłem? Co tu jest? To jest... Nie, to jest Blackjack, to byłem, okej. Czekajcie, bo szukam takiej gry, która była jeszcze jedna fajna. O, tam była, dobra. Tu mamy koło fortuny. O, czekajcie, tu mamy slot machine. Czyli tutaj po prostu losujemy, dobra, to gramy za 5 dych i losujemy. Dobra. Nic nie mamy. No, nic nie wygraliśmy, okej. Tu mamy właśnie jakąś scenę fajną. Też słuchajcie, no jeżeli chodzi o eksplorację kasyna, no to chyba by było na tyle. Dobra, tu się jacyś goście bawią. Dobra, słuchajcie, także co, no tutaj jak widzimy, to chyba w sumie na tyle. Także co, słuchajcie, no. Generalnie w następnym tygodniu powinien się pojawić odcinek z FC Mobile 25. A czy w tym tygodniu jeszcze powinien być? No jak mówię, tam teraz jestem w trakcie robienia Edena Hazarda, więc to był odcinek taki, znaczy, to był odcinek właśnie w ramach jakby powrotu do tej gry po latach, ale Słuchajcie, no. Powiem tak. Ogólnie, jak wiecie, no jak do tej gry wróciłem, bo po prostu ten, a w FIFA Mobile za bardzo nie ma kontentu do nagrywania, więc po prostu zrobiłem taki odcinek, także słuchajcie, jeśli wam się podobał i chcecie, żeby ta seria pojawiała się regularnie, to zostawcie łapkę w górę, suba, także ja się z wami żegnam, na razie, elo.